Pani Marszałek, panie premierze, przegrana polska prezydencja w Unii Europejskiej dobiega właśnie końca. I to, że jest to prezydencja niewykorzystanych szans, bez wydarzeń wysokiego szczebla przez półrocze polskiej prezydencji. Polska odstawiona od najważniejszych spotkań, od stołu dyplomatycznego, w drugim wagonie do Kijowa, to było dość symboliczne. To jest prezydencja oddana walkowerem, ale to mało. To nie tylko prezydencja niewykorzystanych szans, to także prezydencja, podczas której państwo mogliście przecież wyrazić swój sprzeciw wobec paktu migracyjnego. Pan podobno jest przeciwny wdrażaniu paktu migracyjnego. Okazało się, że na tych forach międzynarodowych, na których można było to zrobić, ta szansa nie tylko nie została niewykorzystana, ale tak jak na forum parlamentarnym, które odbywało się w tym tygodniu, byli parlamentarzyści ze wszystkich krajów Unii Europejskiej, nie wpisaliście proponowanej przeze mnie poprawki sprzeciwu wobec paktu migracyjnego, a pozwoliliście wpisać tam poprawkę francusko-niemiecką, że pakt migracyjny będzie realizowany. To hańba.
Dziękuję i zapraszam pana posła Łukasza Horbatowskiego, Koalicja Obywatelska.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Czy państwo za rządów PiSu, waszych rządów, wspierało przedsiębiorców? Czy zamiast pustych haseł były realne ułatwienia? Odpowiedź jest jasna: nie. To ten rząd, rząd pana premiera Donalda Tuska, skierował do Sejmu już trzydzieści projektów ustaw deregulacyjnych, które zawierają zmiany w aż stu trzydziestu ustawach. To nie są zapowiedzi, to konkretne działania, które mają ułatwić życie przedsiębiorcom i odbudować ich zaufanie do państwa. Likwidujemy zbędne obowiązki, skracamy procedury, upraszczamy prawo i robimy to w dialogu ze stroną społeczną.
Rządów PiS.
Wprowadził PiS, bo nic lepszego aniżeli wybór bezpośredni w Polsce polska demokracja nie wymyśliła. Trzeci temat, to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o lokalne inwestycje. Polskie samorządy.
Posła Tadeusza Tomaszewskiego, klub Lewica.
Dobór
Będzie pan posłuszny górnikom i ich rodzinom. Przykład Bogdanka, jedyna rentowna kopalnia węgla kamiennego w Polsce, do zamknięcia, najprawdopodobniej do zamknięcia. Bardzo proszę.
Z panem Bodnarem, że będziecie przywracać praworządność.
Poseł Kowal.
Panie premierze.
Kamiennego w Polsce do zamknięcia, najprawdopodobniej do zamknięcia. Bardzo proszę o konkretną odpowiedź w tym temacie.
Ale pan nadchodzi z nieoczekiwanej strony.
Panie premierze, półtora roku temu narzekał pan na deficyt powagi w polskiej polityce, więc chciałem zapytać po dzisiejszym przemówieniu, czy pan jest poważny, panie premierze, kiedy pan mówi o tym, że nastąpiła profesjonalizacja zarządzania majątkiem publicznym w Polsce? Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w kluczowych spółkach zatrudnia się rodziny polityków P S L u?
Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w Totalizatorze Sportowym zatrudniacie internetowych hejterów działających na rzecz Platformy Obywatelskiej, że to samo dzieje się w Polskim Holdingu Nieruchomości? A może tą profesjonalizację widać w zarządzaniu polską nauką, w tym, co działo się wokół instytutów badawczych, wokół badania sztucznej inteligencji? Albo w reaktorze Maria, jedynym naszym reaktorze wyłączonym przez nieudolność w zarządzaniu. Panie premierze, jeżeli pan uważa, że dzisiaj w Polsce są transparentne, uczciwe konkursy i że to w ten sposób dobierani są ludzie do zarządzania majątkiem publicznym, to mam dla pana złą informację. Albo pana ktoś wprowadza w błąd, albo żyje pan w jakimś innym świecie.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie premierze. Strasznie się pan denerwował, a nawet straszył sądami, kiedy przypominano panu pańską wypowiedź Für Deutschland. Ale spójrzmy na fakty, o których pan tutaj nie mówił. Otóż, panie premierze, minister w pana rządzie, i to w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, oczerniła Polaków, mówiąc, że to oni budowali obozy. Pan na to nie zareagował, pan to zbagatelizował. Dalej w świecie się mówi o tej wypowiedzi. Ta sama minister zlikwidowała wszystkie programy godnościowe dla Polaków w Ministerstwie Edukacji do tego stopnia, że polscy, polskie dzieci z polskich szkół w Chicago w tym roku musiały lecieć Lufthansą, panie premierze, do Polski, bo LOT dawał im bilety trzy tysiące złotych droższe. Zlikwidowaliście możliwość działania reaktora Maria, produkującego radioizotopy w dziesięciu procentach dla świata. W tym samym czasie kto otwiera produkcję radioizotopów? Niemcy. Panie premierze, pominął pan fakt służenia jednak interesom niemieckim, a nie polskim w swoim przemówieniu. Pytanie jest takie, dlaczego pan nie uniesie się honorem i nie poda się do dymisji, zamiast składać głupi wniosek o wotum zaufania?
Dziękuję bardzo, panie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i proszę panią.
Dziękuję bardzo.
I Środowiska – tragedia. Ministerstwo Zdrowia – tragedia. Ministerstwo Edukacji – tragedia. Ministerstwo Sprawiedliwości – tragedia. Ministerstwo Finansów – tragedia. Ministerstwo Spraw Zagranicznych – tragedia. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego – tragedia. Ministerstwo Sportu i Turystyki – tragedia.
Posłowie.
Premier? Podzielił pan społeczeństwo jak nikt inny. Skłóceni sędziowie, policjanci, prokuratorzy, administracja, przed chwilą pracownicy K A S strajkowali przed pańskimi drzwiami. Ukręcił pan praktycznie wszystkie inwestycje. Zadłuża pan Polskę jak nikt inny przed panem. Kolejki do lekarza nigdy nie były tak długie jak teraz. Miał pan nie przyjmować nielegalnych imigrantów, a jest ich ponad czternaście tysięcy. Miało nie być Mercosur, a już umowa jest podpisana. Panie premierze, jakby panu to delikatnie powiedzieć, czasem lepiej jechać drugą klasą niż być poniżanym w salonce.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze! Wybory prezydenckie były testem nie dla pana Trzaskowskiego, tylko testem dla pana i dla pana rządu. Doskonale pan to rozumie. Okazuje się, że polityka hejtu, opluwania, łajdactwa nie popłaca i społeczeństwo panu wystawiło rachunek. Ale ten test szczególnie negatywnie wypadł na wsi. I to nie jest test i czerwona kartka dla ministra rolnictwa, tylko dla rządu in gremio. siedemdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte procent rolników nie poparło pana Trzaskowskiego. Te problemy, przed którymi stoi wieś, wymagałyby ponadpolitycznej zgody. Nie tego połajania, nie tej agresji, która zdominowała życie polityczne, tylko rzeczywiście pewnych wspólnych, skoordynowanych działań, bo zagrożenia międzynarodowe nie ustały. Jak pan zamierza bronić i ratować polskie rolnictwo?
Dziękuję.
Premierze, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. W apogeum ostatniej kampanii wyborczej pan premier mówił o nowoczesnym gospodarczym nacjonalizmie. Mówił, że jest to podstawowy, być może dziś najważniejszy wymiar polskiego patriotyzmu. Wtórował panu pan wicepremier Gawkowski, mówiąc, że krajowe firmy potrzebują dużego wsparcia technologicznego i finansowego, zarówno na wspieranie rozwoju sztucznej inteligencji, jak i szeroko pojętej technologii. Dlaczego przywołuję te słowa? Bo są one puste jak wiele innych obietnic, którymi raczyli nas państwo przez ostatnie półtorej roku. W marcu wicepremier Gawkowski mówi o wspieraniu polskich firm, w kwietniu pan premier mówi o nacjonalizmie gospodarczym, a w maju rząd ogłasza warty półtora miliarda złotych przetarg na komputery i tablety dla szkół. W przetargu ma być kupionych siedemset tysięcy urządzeń, a w warunkach przetargu wyklucza się wszystkie polskie firmy, które chciały stanąć do tego przetargu. Wymogi ustalono w sposób tak dyskryminujący, że cały tort wezmą firmy z Chin, U S A czy Tajwanu. Czy to jest ten patriotyzm, nacjonalizm gospodarczy w praktyce? Czy tak ma wyglądać kolejne dwa i pół roku?
I zapraszam pana, panią poseł Dominikę
Dziękuję.
Pani Marszałek, panie premierze, Wysoka Izbo. Kilka stwierdzeń z pana wystąpienia. O C P K. Przymusowe, brutalne wywłaszczenia. Jakie są fakty, panie premierze? Nikt nie został wywłaszczony. Mało tego, działał program dobrowolnych nabyć, tak dobry, że także zarząd spółki teraz, przy obecnym pełnomocniku, uruchomił ten program ponownie. Jedna rzecz. Druga rzecz. Mówił pan o tym, że lotnisko będzie de facto w rękach obcego kapitału. Jakie są fakty? To znowu nieprawda. Lotnisko C P K miało być pod większościową kontrolą Skarbu Państwa, a nie obcego kapitału. Co mówił pan premier o kolei? Ano mówił, mamy cichą, naprawdę kapitalną rewolucję. Jakie są fakty i jak wygląda ta rewolucja? Ta rewolucja wygląda tak, że mamy zapowiedziane drugie kolejne zwolnienia grupowe w P K P Cargo. Mamy Polregio bez nowego taboru. Mamy Intercity, które uruchamia pociągi do Chorwacji, do Włoch i do Austrii, a Pendolino wycofaliście państwo z Jeleniej Góry, z Wałbrzycha, z Ciechanowa Czy z Włoszczowej. I macie państwo marszałka u siebie ze swojej, ze swojej opcji Kujawsko-Pomorskiej, który niszczy transport.
Dziękuję bardzo i zapraszam pana posła Marka Gróbarczyka, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję. Posła Ryszarda Petru, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga.
Panie premierze, Polacy oczekują od nas znacznie więcej. Musimy przyspieszyć. Przed nami dwa i pół roku rządów i nie możemy przejść do porządku dziennego nad wynikiem wyborów. Polacy powierzyli nam swoje marzenia, marzenia lepszego jutra i możemy je zrealizować, upraszczając podatki, przekazując więcej władzy samorządom. Tylko w ten sposób wyzwolimy energię Polaków. Nie ma alternatywy dla tej koalicji, ale jest alternatywa dla sposobu jej działania. Zarówno w zakresie deregulacji gospodarki, ona może być głębsza, handlu w niedzielę, wreszcie zrealizowany postulat. Powinniśmy jednak wrócić z obniżką składki zdrowotnej lub obniżyć kwotę wolną od podatku, co było w stu konkretach. Tą kwotę wolną można by obniżać w dwóch etapach, w przyszłym roku i w kolejnym. Wtedy oczywiście nie będzie przestrzeni na obniżkę składki zdrowotnej. I możemy przyjąć, uważam, z poparciem prezydenta ustawę o związkach partnerskich. Inaczej obawiam się, że nie wygramy wyborów w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Dziękuję i zapraszam poseł Kowal.
Odpowiedź w tym temacie.
Panie premierze, kłamał pan w kampanii wyborczej, kłamał pan w exposé, kłamał pan dzisiaj. Kłamstwa to jest pana naprawdę kunszt. Kłamał pan również o tym z panem Bodnarem, że będziecie przywracać praworządność i wasze rządy pokazują, że mamy totalną odwrotność tego, co obiecywaliście. Wydobywcze areszty, przejmowanie siłą prokuratury i sądów, by tak naprawdę prowadzić najniższych instynktów zemstę polityczną. To jest totalne bezprawie, Polacy to widzą, że te nędzne igrzyska, które im proponujecie, nie zastąpią im chleba. Ale obu panom mówię otwarcie. Za bezprawie, które w Polsce uczyniliście, przyjdzie wam odpowiedzieć. I pan, panie premierze, nie ucieknie pan do swojej cioci Ursuli, a pan, panie ministrze, do wujka Sorosa.
I zapraszam pana posła Pawła Kowala.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Panie Premierze. W gruncie rzeczy chciałbym prosić pana premiera o to, by w wystąpieniu końcowym rozwinąć i skomentować te kwestie, które padły już w wystąpieniu, które są bardzo istotne dla polskiej polityki wschodniej. Powiedział mi kiedyś jeden z polskich przedsiębiorców: waszą, wy nie będziecie działali za przedsiębiorców, ale waszą rolą jest doprowadzić do tego, żeby polski przedsiębiorca nie był gorszy niż francuski czy niemiecki w tym procesie odbudowy. Dzisiaj wiemy, że jeśli chodzi o polskie firmy, one eksportują na Ukrainę za ponad trzynaście miliardów, trzynaście miliardów euro, to jest jedna trzecia całego eksportu Unii Europejskiej. Nie trudno sobie wyobrazić, ile to jest w Polsce miejsc pracy. Prosiłbym, panie premierze, by powiedzieć kilka słów więcej o naszych planach dotyczących współpracy polsko-ukraińskiej przy budowie w kwestii inwestycji, ale także w kwestii logistyki i łączności, a także w sprawach dotyczących rozwoju eksportu, który jest faktycznym koniem pociągowym polskich firm.
Dziękuję bardzo, panie pośle, i zapraszam panią poseł Barbarę Oliwiecką.
Panie marszałku, ja nie mam żadnego pytania do Donalda Tuska. Kłamcom pytań się nie zadaje.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku skończył się projekt pod tytułem Donald Tusk, tak jak dwadzieścia sześć lat temu skończył się komunizm. I szanowni państwo, chcę jasno powiedzieć, ten premier nielegalnych imigrantów, premier katastrofy finansów publicznych, premier kłamstw, pogardy dla Polaków odchodzi. My, szanowni państwo, będziemy teraz totalnie merytoryczną opozycją. Wczoraj się skończył Zielony Ład wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. My wrócimy do węgla, obniżymy koszty rachunków za energię, za ciepło, rozliczymy ten rząd hurtowo, postawimy ich przed Trybunałem Stanu. Nie będziemy was oczywiście zakuwać w kajdanki zespolone, ale was rozliczymy bezwzględnie. Bo my, szanowni państwo, kochamy Polskę. Z miłości do Polski zwyciężymy. Mam nadzieję, że przyspieszone wybory staną się faktem, a ta koalicja Zembaczyńskich, Treli, Kołodziejczaka przechodzi do historii.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Zwyciężymy.
I Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, na początku pytanie od Wojciecha Sumlińskiego do Donalda Tuska. Kiedy i w jakich okolicznościach poznał pan Detleffa Russera, współpracownika niemieckiego Stasi od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku? Drodzy rodacy, trwa debata nad wotum zaufania dla Donalda Tuska, a premiera nie ma. Nawiał. Pytanie, czy po przejęciu władzy przez rząd prawicy, mam nadzieję Zjednoczonej Prawicy, również nawieje, ale tym razem z kraju. Dlaczego Donald Tusk wpadł w furię po przegranych wyborach prezydenckich? Dlaczego wypuszcza do więzienia? Będziecie się w kolejkach niedługo ustawiać, macie rację. Dlaczego wypuszcza Giertycha do siania najbardziej wariackich teorii spiskowych? Dlaczego pozwalał na nielegalne wspieranie kampanii wokół Rafała Trzaskowskiego? Bo wie, że po zmianie władzy grozi mu odpowiedzialność z artykułu sto dwudziestego siódmego Kodeksu Karnego. I oceniając jego wystąpienie, parafrazując, co za przykry widok, wszystko znajdzie swój czas. Nie przejmujcie się, proszę państwo, zniesiemy tę tymczasową dewastację Polski, chociaż estetycznie nie jest to miły widok. Dziękuję.
Dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Premier Tusk, mówiąc o pozycji Polski na arenie międzynarodowej, powiedział, że to jest ekstraklasa. No śmiem wątpić, ale na pewno nie jest to pierwsza klasa, jaką do Kijowa jechali przywódcy Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii, a Donald Tusk, jak słyszymy na życzenie kanclerza Niemiec, został wysłany do osobnego pociągu. Czy ta ekstraklasa to sytuacja, w której jego koledzy dzwonią do Donalda Trumpa, a Tuskowi, zgodnie z tym, co sam powiedział w telewizji, pozwalają się tylko przedstawić, a później już nie odzywa się ani słowem? I powiedział pan premier, że nie zna Nie zna słowa kapitulacja. Być może, ale obawiam się, że zna słowo Die Kapitulation i bez słowa milczy, kiedy kanclerz Niemiec mówi bezczelnie, że z ich punktu widzenia temat reparacji jest zakończony. Tusk nie miał odwagi, żeby zaprotestować. Do dymisji!
Panie marszałku, panie premierze, nieudaczny rządzie. osiemnaście miesięcy temu z tej mównicy mówiłem, że jesteście jak Hunowie polskiej polityki. Ale wy nie jesteście jak Hunowie, tylko wy jesteście Hunami polskiej polityki. Wy jak ten lud koczowniczy wiele wieków temu do Europy się wlał, niszczył, palił, tak naprawdę zniszczył część Europy, ale przegrał. Imperium Hunów upadło, bo zetknęli się z demokratycznymi siłami. Wy przegraliście wybory prezydenckie, to pierwszy etap. Hunowie polskiej polityki. Zrobiliście zamach na państwo, zrobiliście zamach na prokuraturę, zrobiliście zamach na media publiczne, zrobiliście zamach na Trybunał Konstytucyjny, zamach na Krajową Radę Sądownictwa, zamach na sądownictwo, zamach na opozycję, Państwową Komisję Wyborczą. Wzięliście nam dotacje, wzięliście nam subwencje, podzieliliście naród, zostawiacie drożyznę i zostawiacie zdruzgotane finanse publiczne. Do dymisji!
Szanowni Państwo, Donald Tusk w swoim wystąpieniu expose stwierdził, że zwycięstwo dedykuje swoim dziadkom. Co prawda nie zwyciężył, ale wspólnie razem zbudowaliście koalicję. No i być może to wysługiwanie się Niemcom jest realizacją tej dedykacji dla swoich dziadków. Panie premierze, no nie ma go, trudno, może mu powtórzcie. Ja chciałbym zadać takie pytanie. Kto panu pisze te antypolskie scenariusze? Putin? Merz? Może ktoś jeszcze inny? Tak, szanowni państwo, ktoś pisze premierowi te antypolskie scenariusze, ale ja mam pytanie do was, do was. Czy wy będziecie popierać takiego premiera, który nawet przeciwko wam, nawet przeciwko wam używa służb specjalnych, żeby was, no, w jakimś sensie dyscyplinować, wyciąganie tego humanum i tych różnych innych rzeczy?
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł.